Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj niezwykle ważny materiał na temat CPK. W ostatnich dniach poinformowano o ogłoszeniu przetargu na budowę jednej z najważniejszych części przyszłego wielkiego lotniska. Chodzi o przetarg na budowę głównego terminalu pasażerskiego. Przetarg odbywa się w formie dialogu konkurencyjnego. Firmy mogą zgłaszać się do wzięcia udziału w przetargu do końca sierpnia. Główny terminal pasażerski będzie jedną z najważniejszych części przyszłego lotniska w Baranowie. I to wokół niego będzie budowana pozostała infrastruktura CPK. Jak dokładnie będzie wyglądał przetarg, kiedy poznamy wykonawcę i jak szybko terminal może zostać zbudowany? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału, co bardzo pomoże w zwiększeniu zasięgu filmu. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu muratorplus.pl pod tytułem CPK. Rusza gigantyczny przetarg na terminal. Polskie firmy mają szansę. Autorstwa pani Anny Dziedzic oraz artykuł na portalu bankier.pl pod tytułem Tusk. Rusza postępowanie na generalnego wykonawcę terminala pasażerskiego CPK. Autor artykułu nie podpisał się. Centralny Port Komunikacyjny może okazać się największą inwestycją w dotychczasowej historii III Rzeczpospolitej. Pomysł wielkiego lotniska sięga nawet lat PRL-u. Następnie podobne pomysły sugerował każdy rząd. Pomysł z pełną mocą ruszył jednak dopiero za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Wtedy przeprowadzono konsultacje społeczne, ustalono miejsce przyszłego lotniska i najważniejsze ramy inwestycji. Obecny rząd był sceptyczny co do realizacji CPK. Jednak zdecydował się na kontynuowanie prac. Wątpliwości jednak budziła postać Macieja Laska, pełnomocnika rządu do spraw inwestycji, który wcześniej negatywnie wypowiadał się o budowie CPK. Pora na zapoznanie Państwa z informacjami na temat ogłoszonego przetargu i jaki wpływ będzie to miało na dalszy przebieg prac. Jak informuje portal muratorplus.pl, spółka Centralny Port Komunikacyjny zgodnie z zapowiedzią premiera ogłosiła przetarg na generalnego wykonawcę głównego terminala lotniska CPK. Ogłoszenie o przetargu pojawiło się już na platformie zakupowej CPK. Jak dalej informuje portal muratorplus.pl. Nie będzie to jednak zwykły przetarg nieograniczony, lecz dialog konkurencyjny. Wartość tego przetargu określono na ponad 1 miliard złotych. Spółka najwyraźniej chce mieć wpływ na to, jakie firmy przymierzą się do tej strategicznej budowy. A sam premier nie krył, że preferowane będą polskie firmy. Wartość tej inwestycji to około 5 miliardów złotych. Tak przynajmniej szacowały ją władze spółki. Ile będzie kosztowała naprawdę, okaże się po rozstrzygnięciu postępowania przetargowego. A jak obecnie wyglądają prace nad CPK?
Jak podaje portal muratorplus.pl, obecnie CPK realizuje przetargi szacowane łącznie na około 4 miliardy złotych. Znaczna część tej kwoty dotyczy przetargów na budowę tunelu i stworzenia systemu bagażowego. Pierwszy z nich związany jest z wydrążeniem tunelu dalekobieżnego na linii kolejowej nr 85 w Łodzi. Drugi ma na celu zaprojektowanie, dostawę, montaż i uruchomienie systemu obsługi bagażu dla lotniska CPK. Sądzę, że przy okazji przetargu na terminal pasażerski warto Państwa zapoznać z tym, jak w przyszłości on może wyglądać. Wiemy już, że cały terminal pasażerski lotniska będzie miał 450 tysięcy metrów kwadratowych. Cała bryła skupiona będzie wokół centrum przesiadkowego, łączącego kolej, lotnisko i dworzec autobusowy, z którego odchodzić będą pirsy, czyli ramiona prowadzące do konkretnych bramek. Na początku powstanie pirs północny, przeznaczony dla lotów dalekodystansowych oraz dwa pirsy centralne, które obsługiwać będą wymiennie loty do strefy Schengen i non-Schengen. W sumie znajdzie się tam 140 stanowisk odprawy biletowo-bagażowej z możliwością szybkiego powiększenia do 170. Jak podaje CPK, na godzinę będzie można obsługiwać około 11 tysięcy pasażerów. Widoczny na wizualizacji układ lotniska to wizja przyszłości. W pierwszym etapie powstaną trzy ramiona, zwane pirsami, ale architekci przygotowują dokumentację dla trzech kolejnych. Całe lotnisko będzie mogło być modułowo rozbudowywane, w zależności od potrzeb i prognoz ruchu lotniczego. A gdzie CPK powstanie oraz jaką ilość pasażerów będzie mogło przyjąć? Lotnisko CPK będzie położone między Warszawą a Łodzią około 37 km od zachodniej granicy stolicy. Sama część lotniskowa zajmie obszar około 3000 hektarów na terenie gmin Baranów, Teresin i Wiskitki. CPK ma być centralnym lotniskiem dla Polski, które przejmie m.in. większość ruchu z warszawskiego lotniska Chopina. Oprócz lotniska powstanie także węzeł kolejowy oraz umożliwiająca dojazd infrastruktura drogowa. Bardzo ciekawe informacje czytamy w źródle. Co ważne, budowa CPK będzie etapowana. W pierwszej kolejności do 2032 roku powstać ma lotnisko, które będzie mogło obsłużyć około 34 milionów pasażerów. Dla porównania w tym roku lotnisko Chopina obsłuży około 20 milionów podróżujących. O możliwym rozwoju CPK czytamy na portalu BusinessInsider.com. Zaprojektowana infrastruktura pozwoli na obsługę 34 milionów pasażerów rocznie. Przy niewielkich aranżacjach, bez ingerencji w samą konstrukcję terminala, Będziemy mogli zwiększyć przepustowość do 38 milionów pasażerów. Przy przedłużeniu terminala, które również wzięto pod uwagę, przepustowość może dość szybko osiągnąć 44 miliony osób. Taką rozbudowę można będzie zrealizować już po otwarciu lotniska, w zależności od sytuacji rynkowej i prognoz ruchu lotniczego. Wcześniej również poinformowano o kolei dużych prędkości dla CPK, która według obecnych planów połączy największe miasta w Polsce. Kolej z CPK do każdego z miast będzie dojeżdżać w około 100 minut. Zrezygnowano więc ze szprych CPK, które miałyby dochodzić do większej ilości miast, w tym do miast Polski powiatowej. Ważnym aspektem CPK ma być ruch cargo, ponieważ z tej gałęzi ruchu lotniczego w przyszłości można będzie czerpać najwyższe zyski. Plan jest taki, żeby CPK stało się hubem przeładunkowym dla towarów, które docierają do Unii Europejskiej głównie z Azji. Jeżeli tak się stanie, to Polska, jako pierwszy kraj, do którego docierają towary, będzie miała prawo nakładać różnorakie podatki i cła, co przyniosłoby ogromne wpływy dla budżetu państwa. Projekt CPK jest niezwykle ważny, choć należy szczerze powiedzieć, że jest prowadzony bardzo wolno. Na temat inwestycji mówi się już od prawie 10 lat i jak na tak długi okres mam wrażenie, że nie zrobiono wystarczającej ilości pracy. Jestem ciekawy, co wy uważacie na ten temat. Prace idą do przodu, czy raczej ostatnie informacje to zasłona dymna przed wyborami? Proszę o przedstawienie swojej opinii w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji kanału i obejrzenia filmu na temat trasy Via Carpatia. Link umieszczę w opisie. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.